Dzień dobry, guru. Witamy w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że macie piękny dzień. Zajrzymy na wykresy Bitcoina i Ethereum. Wczoraj rosły, ale gdy otwarto rynek USA, nastąpił duży spadek po raporcie o zatrudnieniu. Ciekawe, że akcje technologiczne poszły w górę. Bitcoin, jak widzicie, jest na poziomie 111. Wczoraj wzrósł do 113, potem się cofnął. Ogólnie wciąż tworzy wyższe szczyty i dołki, ale widać tu pewną słabość. Wczoraj wyglądało na odwróconą głowę z ramionami, potem wzrost i spadek. Ludzie dyskutują o świecy zatrzymania, rozmawiają na czacie grupowym, możecie do nich dołączyć. Handlujcie na Weex, bez KYC. Bonus 60K, kurs z 10 tysięcy uczniów, 2,9 milionów widzów, Bitcoin Priced Live. Możecie też ustawić te wykresy. Jesteś twórcą swojej rzeczywistości, Abraham Hicks. Głośność jest trochę słaba, co ciekawe. Cztery najdroższe słowa po angielsku to tym razem jest inaczej, jak mówił John Templeton. Strach i chciwość. Powiększyłem obraz, więc część zniknęła. Amazon wzrósł o 1%, Google o 2,4%, już o 20% w górę. Miesiąc temu kupowaliśmy po 196, więc w miesiąc wzrosło o 24%. Nvidia w górę o 1,34%, odbija się. Kapitalizacja krypto rosła, potem się cofnęła. Dominacja bitcoina to 57%. Bitcoin na poziomie 111, 160. Kwestionuj wszystko, ucz się ciągle, nie odpowiadaj pochopnie. Rudeus. Kto zaczyna tylko, by się wzbogacić, nie wygra. Potrzeba większych ambicji. John D. Rockefeller. Teraz przejdziemy do analizy technicznej Bitcoina i Ethereum. Kliknij subskrypcję, daj łapkę w górę, włącz powiadomienia. Przejdźmy do analizy technicznej Bitcoina. Pokażę moje transakcje. Konto ma stan 868. Tu widzisz moje transakcje. Mam pozycję na Ethereum, Bitcoinie i Tonie. Wczoraj pompowały i widać, że zaraz po otwarciu giełdy mieliśmy ogromny spadek. Widać to wyraźniej na wykresie 15-minutowym. Pompowaliśmy do 113 tysięcy, potem gdy rynki USA otworzyły się o 8:30, spadliśmy do 110 tysięcy i odbiliśmy do 111 tysięcy. Więc możesz, spójrz, prawie 100, 111, 111, 111 prawie. Ale znowu widzisz, gdy tylko pompowaliśmy, otworzyła się giełda USA, a potem nastąpił spadek. Mój trade na Bitcoinie wciąż daje 5700 USD zysku. Wczoraj było około, co to było? Kolejne 2000. Wczoraj było około dwukrotnie więcej, 12 tysięcy zysku, a Ethereum prawie wróciło na plus. Doszliśmy do 4060. Moja średnia to 4392, a na giełdzie USA po słabych raportach spadliśmy z 4300 do 4277 i lekko odbiliśmy. Dokupiłem 5 Ethereum po 4328 i 5 po 4300.
Widać, gdzie ostatnio je dodawałem. Jednak od tego czasu nastąpił spadek po raportach o zatrudnieniu. Możesz zobaczyć, co trzymam na koncie spot. Pamiętaj, każdy musi sam zrobić własne rozeznanie. Kupiłem World. Zainwestowałem 40 tysięcy dolarów w World. Jest na plusie 1400. Wczoraj mocno wzrósł, potem spadł po raporcie, ale teraz odbija. Kupiłem też Uniswap. Kupiłem Uniswap za 40 tysięcy. Na razie jest 393 dolary na minusie. Przejdźmy do analizy technicznej. Wczoraj Google i Nvidia mocno rosły. Google kupiłem miesiąc temu, tu widać moje zakupy. Kupiłem 6 sierpnia po 194, teraz jest 239. Jesteśmy 23% na plusie na Google w miesiąc, świetnie. Patrząc szerzej, przebił duży opór. Przebicie tutaj to bardzo byczy sygnał. Przebił opór z 2021 roku, przychody są świetne, a wskaźnik PE wciąż nie jest zbyt wysoki. PE jest teraz na poziomie złoty stosunek to 20, my mamy 24, a wzrost to 24% od zakupu miesiąc temu. I to w rocznym przychodzie. 349 miliardów przychodów w zeszłym roku, 100 miliardów zysku. Rok wcześniej 300 miliardów, 73 miliardy zysku. A w tym roku są na dobrej drodze, by zrobić jeszcze więcej. Zobaczmy, jak radzi sobie Google. Przejdźmy do Bitcoina. Bitcoin znów pompował, ale cofnął się po raportach o zatrudnieniu. Na wykresie tygodniowym widzimy duży trójkąt symetryczny, dlatego jestem ostrożny z długą pozycją ze względu na ten ogromny klin wzrostowy. Rośnie presja, rośnie presja i nastąpiło załamanie. Przewidziałem to załamanie, zanim się wydarzyło. Bot CryptoGuru nadal sygnalizuje niebieski zakup od 20K w 2023, wystrzelił sygnał kupna, wciąż jest na niebiesko. Bot Bitcoina zasygnalizował sprzedaż w zeszłym tygodniu, przepraszam, 5 tygodni temu zasygnalizował sprzedaż przy 124K. Stochastic wyprzedany, próbuje wzrosnąć, ale bez skutku. Na wykresie dziennym szybko przeszliśmy od wyprzedania do wykupienia. Teraz znów jesteśmy w strefie wykupienia. To nie jest dobry znak. Tutaj jesteśmy wyprzedani. Wyprzedani przy 107 tysięcy, a już wykupieni przy 111 tysięcy. Niedobrze dla Bitcoina. To oznaka słabości. Nie wygląda to najlepiej. Widać, gdzie zaznaczyłem linię wsparcia. Główny poziom wyjścia to 106K. To jest główne wsparcie. Widać, że to pierwsze główne wsparcie. K stop loss, 104K take profit, 127K, 1 900 da 2000 1000 bez dźwigni. Z dźwignią 10x byłoby to 210 tysięcy.
Mieliśmy tu znowu podwójny szczyt na 113. Widać te odwrócone młoty, wybijają w górę i spadają. Wczoraj wzrost i spadek po raporcie o zatrudnieniu. Stochastic znów szybko wykupiony, co nie jest dobrym znakiem. Na 4-godzinnym jesteśmy wyprzedani. Powinniśmy robić więcej transakcji 4H, bo widać, że wczoraj przy 113 byliśmy już wykupieni na 4H i zrobił się podwójny szczyt. Potem wyszły raporty o pracy i spadło ze 114 do 110. Odbiliśmy do 111, a teraz znów jesteśmy na 110. Stochastic jest wyprzedany na 4-godzinnym. Nie widzę tu większego wzorca. Jest mały kanał, taki jakby kanał tutaj. Nic poważnego jest. Wygląda to trochę jak odwrócona głowa z ramionami. Ramię, głowa, ramię na Bitcoinie, więc może być mała pompka, ale martwi mnie większy wzór rosnącego klina. Nie wiemy, jak mocno spadnie. Przejdźmy do Ethereum 4200. Ethereum wygląda nieco słabo. To się wybiło, to na wykresie tygodniowym przebił trójkąt symetryczny, wybił się, cel to 7800, doszedł do 5000, potem cofnął się do 4200. Wczoraj spadł do 4000, wrócił do 4500, a raport o zatrudnieniu dobił rynek. Spójrz, widać wiele świec młotkowych. Za każdym wybiciem pojawia się odwrócona świeca młotkowa. Ciekawe. Stochastic na dziennym wykresie Ethereum jest wyprzedany. Na 4-godzinnym ruch boczny na 200-dniowej średniej. Szczerze nie wygląda to najlepiej. Każde wybicie kończy się szybkim powrotem, ale nie widzę tu żadnego wyraźnego wzorca. Jesteśmy ściśnięci na 200-dniowej średniej. Wsparcie na 4200 i 4000. Główna linia wsparcia jest na 4000. Pamiętaj o tym. To jest kluczowe wsparcie, które się pojawia. Widać, że wsparcie sięga 2021 roku, tego poziomu 4000 dolarów. To są te szczyty. Widzimy tu wsparcie tutaj i tutaj na poziomie 4000 dolarów. Tam znajdują się wszystkie poziomy wsparcia. Bezpieczniejszy handel to prawdopodobnie na 4000 dla Ethereum, czyli tutaj. Mam zlecenia rozłożone. 4200, 4000, 3900 już ustawione w transakcji. Widać na Ethereum mam te zlecenia ustawione. Spójrzmy na cały rynek. 4200, 4100, 3500, 4000 zlecenia rozłożone. Zobaczmy całkowitą kapitalizację rynkową, co nam pokazuje. Na razie widać słabość Bitcoina i słabość Ethereum. Na wykresie tygodniowym stochastic rośnie, ale wzór jak Bitcoin, klin zwyżkujący.
Mamy więc ten sam wzorzec na wykresie tygodniowym. Na dziennym rośnie, ale z trudem przebija się w górę. Wczoraj całkowity rynek wzrósł do 3,8 biliona, po czym się cofnął. Na wykresie dziennym stochastyk zmierza ku wykupieniu, ale jeszcze nie dotarł i lekko spada. Na 4-godzinnym przeszedł z wykupienia do wyprzedania błyskawicznie, bez dużego ruchu ceny, co nie jest dobre. To kolejny sygnał słabości. Szybkie przejście z wyprzedania do wykupienia bez wzrostu ceny wskazuje na słabość. Na całym rynku widzimy wzór na 4-godzinnym, rosnący klin. Tak samo buduje napięcie, buduje napięcie i załamuje się, więc krótkoterminowy ból. Na dziennym też nie wygląda najlepiej dla całkowitej kapitalizacji rynkowej. Ogromny rosnący klin, taki sam jak na Bitcoinie ogromny rosnący klin. A na Ethereum przebił główną linię trendu. Brak wyraźnego wzoru wciąż przypomina nieco flagę byka. Jeszcze nie ma klina, ale widać, że po każdym wybiciu szybko spada, co świadczy o słabości. Ogólnie na rynku krypto widzimy słabe sygnały, mimo ostatnich wzrostów na wszystkich monetach. Wygląda to trochę słabo. Zobaczmy, co mamy. Przejdźmy do World. World miał mega pompę, wzrost o 6% dziś. World poszedł w górę o 164%, przepraszam, 149% w 3 dni, od dołka 85 centów 5 września do 2 USD teraz, osiągając główny opór. Jak widzisz po oddaleniu, jest dokładnie na jednej z głównych linii oporu, ale po oddaleniu widać też, że mamy sporo przestrzeni do wzrostu, jeśli hossa się utrzyma. Sprawdźmy inny token, czy coś nam powie. Spójrzmy na Uni. Miesięcznie Uni jest wyprzedany, wolumen rośnie. Był impuls do 12 euro i cofka. Tygodniowo wzrósł do 12 i cofnął się 3-4 tygodnie temu. Stochastic nadal wykupiony, idzie w dół. Dziennie przebił główną linię trendu, nie widzę teraz innych ważnych wzorców. Mamy tu kilka dotknięć, formuje się coś w rodzaju opadającego klina. Klin zniżkujący na Unii to bycza formacja. Trójkąt zniżkujący buduje presję i przebija się w górę. Zostanę na długiej pozycji, mam zlecenia na Bitcoina i Ethereum rozłożone w dół. Nie zapowiada się na dobre wieści, a wczorajsze zyski znów się ulotniły. Prawie wszystkie transakcje były na plusie. Bitcoin był 12K do przodu, ale słaby raport o pracy zbił rynek. Dołącz do nas na Telegramie, jest was 201 online.
dyskutujących i handlujących. Możesz dołączyć do rozmowy, ludzie dzielą się wykresami, dyskutują, on też widzi formujący się na Ethereum trójkąt zniżkujący, to właśnie pokazałem, dobra robota Vlad, ludzie udostępniają wykresy, na Bitcoinie jest klin wzrostowy. Wszystkie linki są pod filmem poniżej. Kup bit, bonus 60K, Weex, $200 bonus, bez KYC, globalna giełda, a kurs jamescryptoguru.com, by wziąć udział i nauczyć się wszystkiego. Zobaczmy niektóre z waszych pytań. Dzień dobry, dzień dobry państwu. Dzień dobry, dzięki za WGuru, nie ma za co. Wow, jest pan świetny. Dzięki KUS, KUS USDT, jeśli są inne prośby. Polkadot, jeśli macie więcej próśb, dajcie znać. Komentujcie, jeśli chcecie więcej analiz. Polkadot, wykres Uniswap właśnie zrobiony. Analiza techniczna dla TAO. A co z MCET? Wciąż są w fazie rozwoju. Czy powinniśmy sprzedać World? Kupiłem, ale jeśli masz duże zyski z 260% pumpu World, weź profity. Jeśli jesteś długoterminowy, a to moneta Altmana, możesz część zostawić. Jeśli podwoiłeś kasę lub zarobiłeś dużo, weź zyski i część zostaw. Musisz sam zrobić własne rozeznanie. To moje pomysły i moje transakcje. Koniecznie skonsultuj się ze swoim brokerem. Kliknij subskrypcję, daj łapkę w górę i włącz dzwonek. Rynek wysyła nam mieszane sygnały, próbuje rosnąć, ale za każdym razem spada. Widzimy duże kliny wzrostowe na rynku krypto i bitcoinie, więc jest ryzyko. Dlatego nie inwestuję zbyt mocno. Mam rozłożone zlecenia kupna na niższych poziomach. Rynek czeka teraz na obniżkę stóp we wrześniu. Jeśli obniżka będzie duża, rynki wzrosną. Kocham Was wszystkich, miłego dnia i do zobaczenia jutro.